Dobry wieczór. Jest dziesiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jest taka piosenka, choć burza huczy wkoło nas, do góry wznieśmy dłoń. No więc wznieśmy. No to, co się dzieje naokoło, to, to w tym momencie wszyscy wiedzą. A ci co, jeśli kiedykolwiek jeszcze ktoś za ileś lat spojrzy w te filmiki, no to, no to będzie wiedział też, na pewno też. Ja chyba, chyba się cofnę do, do przeszłości. Skoro jest dziesiątego grudnia, za chwilę będzie trzynastego grudnia. No i może wrócę do pamiętnego trzynastego grudnia, wtedy, kiedy wybuchnął stan wojenny. Byłem wtedy w więzieniu na ulicy Kleczkowskiej we Wrocławiu. A to był niesamowity dzień. Dziwny. Najpierw kompletnie milczący. Wyłączona była betoniara. Były jakieś dziwne odgłosy na korytarzu, ale nic nie wiadomo było. Coś wisiało w powietrzu. O, więźniowie są bardzo wyczuleni na, na wszelkie takie zmiany pogody, pogody w cudzysłowie. I właśnie wszyscy na coś czekali, ale nie wiedzieli na co. Oczywiście krążyły z okien do okien te takie na, na habecie, na sznurku pisane grypsy, porozumiewanie się przez okno krzykiem, a z dalszym pawilonem kobiet, takim małym tam na Kleczkowskiej jest z babami. No ale nikt nic nie wiedział. Nic, nic, kompletnie nic. Przysz, przyszło, przyszła pora śniadania. Nie ma. Potem gdzieś tam coś później, myśmy mieli wtedy takie karmiki. To znaczy w drzwiach był taki, taka klapa mała o tego miejsca rozmiaru. No i wsuwali przez to miskę. Ja siedziałem w pojedynczej celi, w tej mojej karnej, jako niebezpieczny. Ale te karmiki były we wszystkich celach na, na trzecim A. No i spacer. Ale nie ma spaceru. Obiad. Ale nie ma obiadu.
No, myśleliśmy sobie, wojna? Wojna, nie, nie pomyliliśmy się. Pojęcia stanu wojennego to właściwie nikt chyba nie znał, nie pamiętał. No było coś takiego kiedyś chyba za Jaruzelskiego, ale, ale to było dawno. No, ja miałem takie układy z moimi klawiszami, no, którzy mi zresztą wynosili wcześniej i później. Ma-, maszynopisy przywozili, rękopisy wysyłali. Oczywiście, <laughs> no ale zblatowanie było bardzo bliskie. Także pozwolił mi wyjrzeć na korytarz. Wychyliłem głowę. Mm, Jezu! A tam w szczycie karabin maszynowy. Jak Boga kocham, karabin maszynowy, tylko bez obsługi. Szybko mnie z powrotem wpuścił do tej celi. No siedzę i myślę sobie, Jezu. No ale za chwilę oczywiście, wiesz, wiecie, klawisze nie tylko ze mną byli zblatowani, może na innej zasadzie, handlowali po prostu, sprzedawali herbatę, którą sprowadzali z wolności i papierosy, no różne były takie. W każdym razie także już wszyscy wiedzieliśmy, stan wojenny. Ta, to niczego nie było właściwie w więzieniu, niczego specjalnego nie było w stanie wojennym, bo nic nie było wiadomo. Siedzieliśmy, to trwało chyba, ja nie wiem, z tydzień, a może nie cały tydzień tego takiego absolutnego zaostrzenia, żadnych spacerów, żadnych wyjść nigdzie, ani do lekarza, ani tam do dentysty, ani, ani do biblioteki. Ja chodziłem przecież masami do biblioteki, też nie. No i właśnie. No i mamy dwudziesty pierwszy rok i właściwie znów mamy częściowy stan wojenny na, na granicy. No ale, ale nie chcę się mówić, okropnie nie chcę się mówić o, o tym, co się dzieje. To już jest takie nudne. Ja już ostatnio nawet w tym filmiku po tej przerwie mówiłem, że to człowiek obrzydzenia do siebie nabiera, do, do mass mediów, do, do, do tego narzekania, do tego piętnowania tej władzy, a ta władza swoje robi, będzie robiła i jeżeli się nie pomyli, nie, jeżeli się, <laughs> właśnie, jeżeli się nie połączy opozycja, o czym też ostatnio mówiłem, to po prostu mogiła, no mogiła i jakieś dalsze następne stany wojenne, jeszcze gorsze jakieś. Także Opowiem o czymś zupełnie nieprzystającym ani do tego, co, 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 co jest dzisiaj tutaj, ani tego, co tyle lat temu było właśnie w związku z tym u nas tylko karabinem maszynowym, no ale przecież, przecież, no nie no, Jarosław Kaczyński ocalał. <laughs> Jakże by było, jego nie, nie wygarnęli do, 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 do tych pensjonatów, jak zaś opozycja to nazywała, gdzie ich tam wszystkich zamknęli i trzymali. No nie, nie. On, on, on sobie, jak to dzisiaj żartują, spał do południa. Właśnie a propos spania do południa Kaczyńskiego. To nie jest wcale takie śmieszne. To nie jest. On nie jest śpiochem. Nie, nie, nie. Słuchajcie, on nocami i przedtem i dzisiaj studiował wszystkie różne takie książki o systemie komunistycznym, o całym P R L-u, o wszystkich aspektach tego, tego, tych rządów. Absolutnie. Nocami do dzisiaj. Do dzisiaj on ma jakiegoś takiego Karla Smitha, którego kocha, to jakiś był taki filozof. No niestety był to jakiś taki ideolog hitlerowski. No ja nie mówię, że, że Kaczyński coś... Nie, nie, Kaczyński wprost przeciwnie, przecież mówił, piętnował, że, że właśnie Niemcy to właśnie idą w kierunku czwartej Rzeszy i tak dalej. Dobra, zostawmy Kaczyńskiego, zostawmy to wszystko. Opowiem, co ja przeczytałem w swoim telefonie. To było, no nie było wczoraj, było chyba, nie wiem, przedwczoraj albo jeszcze onegdaj. No, tak nie patrzyłem, właśnie nie szukałem niczego, ale wlazło mi. Nasierowski goły, osiemdziesięcioośmioletni, w kalendarzu repliki i pod spodem Radio Z wiadomości. O kurczę, myślałem sobie, pomyślałem sobie. A tam dalej jeszcze później było, bo tak już mnie to zaciekawiło, jeszcze w, w Super Expressie było, że, że też goły Nasierowski stary yy, w tym kalendarzu, jak go Bóg stworzył, tam do, do obejrzenia jest i jeszcze w jakimś, jeszcze w jakimś. Jak to było? Opowiem. Opowiem, to lepsze niż stany wojenne, niż martyrologia narodowa, niż... Ech.
Kalen Replika to jest takie pismo gejowskie, które wychodzi w bardzo małym nakładzie, chyba tysiąc sztuk i w ogóle jest, nawet nie jest kolportowany w kioskach, skądże znowu, ale nie sprzedawany jest nawet, no ale za coś musi wychodzić. Ładna jest szata graficzna. Co dwa miesiące chyba wychodzi. No i właśnie na, na koszt istnienia tego pisma ono co roku wydaje kalendarz. Kalendarz z gołymi facetami, no żeby mieć za co, prawda, funkcjonować. A to bardzo przyzwoite pismo jest. Znaczy nie przyzwoite, ale, ale przyzwoite. No i to było dwa miesiące temu. Zadzwonił do mnie Mariusz Kurz, redaktor naczelny, a też się chyba Krzysztof Tomasik też, też dzwoniłem, czy wcześniej, czy później. Tak, wiem, Krzysztof Tomasik najpierw mówił temu Mariuszowi Kurzowi, który był ciekaw, czy Nasierowski zgodziłby się na, na golasa do naszego kalendarza. No, potem Tomasik mi mówił, że mówiłem Kurzowi, że zgodzi się, na pewno się zgodzi. No ale dzwoń do niego i tak dalej, bo właśnie tak się słabo znaliśmy z tym Kurzem. No i zadzwonił do mnie, a ja już od bardzo dawnych czasów, ponieważ ja już no, ćwiczę, no ćwiczę, no jakże mi się nie chce, ludzie, jak mnie się nie chce. Rano człowiek budzi się, by się przewrócił, do poduszeczki przytulił się, nakrył się kocykiem, kołderką, nie kocykiem, ja się pod kocykiem się... A ja nie, kurczę, aby zacząć, aby zacząć. Ja na tej swojej antresoli takie robię, mm, takie, no tak jak, jak ci Japończycy, wyobrażam sobie, w tych, w tych kuwetach, czy jakby to nazwać, tam są do spania, oni mają takie, wynajmują, nawet mieszkają, a i u nas podobno już dwa i pół metrowe mieszkanie, mieszkania gdzieś tam ktoś gdzieś buduje. No więc ja w tej swojej, na tej swojej antresoli, no mam bardzo, no do sufitu to może jest, no może jest tak tyle, o. A ja należąco, więc wszystko obmyśliłem. Ćwiczenia obejmują całego mnie. Nawet jak ćwiczę, prawda, taką, no specjalną taką napinanie tych mięśni łydkowych, udowych, to zapieram się o sufit tą, no stopą, stopą, <laughs> niską stopą. No i, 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 i prawda, też się jeszcze raz napinam, no i, no i te ścięgna wszystkie się tak rozciągają. No i te ścięgna rozciągam cały, w całym sobie, w calusieńkim sobie. No tak, w całym sobie.
No i, no i, i, i tak mi się nie chce tego, ale ja tak uparcie, uparcie. Nie codziennie, nie, ale chyba pięć razy w tygodniu to absolutnie tak. Jeżeli maksimum dwa dni opuszczę, to, to tylko tyle, nie więcej. No i ten telefon. I, ale nie, do tyłu jeszcze, jeszcze przed telefonem. W ramach tego mojego dbania o, o, o tą figurę, no nie mam już tej, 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 tej figury takiej jak kiedyś. Kiedyś podobno dziewczyny mi, dziewczyny właśnie mówiły mi, że ekstra, super, w ogóle, ojej. No ale, no może, no to osiemdziesiąt osiem, prawda? A, osiemdziesiąt osiem teraz, a cela w tamtej w stanie wojennym była siedem siedem, a tu osiem osiem. No, może i do dziewięć dziewięć, co? Dociągniemy. Jak się będziemy gimnastykować. Będziemy, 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 żeby nie wiem co. No i dlatego ja już wcześniej sobie tak myślałem, żeby jakoś utrwalić, no bo no czekać jeszcze, żeby jakoś utrwalić ten, tak mi się wydawało, taki no stan nie najgorszy taki tego mojego starego ciała. No, no, no im rok dalej, no to, to im tym wiadomo gorzej. No, więc wymyśliłem sobie, no jakimś takim sposobem, no wprost na golasa, no nie, no, no to jest koszmar, koszmar, no nie, nie, nie. Nawet jeżeli nie koszmar, to koszmar. I wymyśliłem sobie, była kiedyś, bardzo dawno temu, była taka słynna sesja zdjęciowa Marilyn Monroe. Ale kiedy ona miała, nie wiem, chyba z osiemnaście lat. I chyba dorwał ją jakiś, możemy sobie śmiele podejrzewać, jakiś molestator, fotograf. No i zrobił jej słynne to zdjęcie na czerwonym tle, ona golusieńka i tak dalej. No i przed tym telefonem od Kurca i, i Tomasika z Repliki, ja już wcześniej właśnie tak chodziło po mnie, a tak na przekór, bo ja lubię być przekorny, żeby tak zrobić sobie, no taką parodię tego, tej Marilyn Monroe. No i jak Kurz, ten Mariusz Kurz od Repliki, jak zadzwonił do mnie, to ja mówię, no słuchaj, no dobrze, dobrze, ale... No i mówię mu. A on mówi, świetnie, oczywiście, jak najbardziej. No, kiedy robimy? Za tydzień, za tydzień. Ja mówię, nie, nie, nie. A kiedy może być najpóźniejszy termin? Najpóźniejszy. No i on mi to powiedział, bo to był chyba początek października, czy nawet jeszcze koniec września, ale coś tak.
No i mówi, no wyszło mi, że miałem jakieś niecałe, ale prawie dwa miesiące. No, jak ja się wziąłem do gimnastyki, jak ja się wziąłem za dietę, no dietę to ja w ogóle mało jem, no mało mnie w ogóle całego, więc, ale, ale no jednak, jednak, jednak te balkoniki tu w pasie to jednak, no to, to, te, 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 ten męski biust też jednak, no nie da się ukryć, no zawisa, zwisa i powiewa z czasem, tak. No więc cały ten czas, te, te, te dwa miesiące niecałe ćwiczyłem, codziennie ćwiczyłem. No gębę też ćwiczyłem, no gębę też zawsze ćwiczę, tylko akurat ta gęba, to tu, tu nawet nie chodziło o gębę, no i tego. No więc przyszedł ten dzień, no i poszliśmy, oni właśnie zawieźli mnie do takiego klubu, no taka tam koło Zgoda, nie pamiętam jak się nazywał, no byłem dosyć taki napięty mięśniowo. No i tam Paweł Spychalski, fotograf, powiedział mi, że właśnie on wejdzie w tym klubie na takie pięterko, no i z tego pięterka ja będę leżał na tym czerwonym, <laughs> nazwijmy to dywanie, ale to jeszcze nie rozłożyli tego, no a on będzie sam z góry, tak jak, jak Marilyn Monroe. Ona też leżała. No i rozciągnęli to czerwone. Pytam, co to? Bardzo mi się podobało. Takie, takie pomięte aksamity, ale takie lśniące w takich jakichś odblaskach, w jakichś takich błyskach. Bardzo dobre. A on mówi, a to pożyczyliśmy z T V P. <laughs> Żeby oni wiedzieli, oni mnie tam kompletnie nie tolerują, nawet jak u Janusza Majewskiego miałem tam w takim filmie u niego zagrać, Czarna Wołga, to powiedzieli, że nie dadzą pieniędzy, chociaż nie miałem też żadnej dużej roli, ale wszystko jedno, no tacy są, no tacy są, wiemy jacy są, a pali sześć. W każdym razie czerwone to ten dywan, nazwijmy to, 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 ta wykładziany jest, więc ja się położyłem szybciutko, pamiętałem jakie tam pozy miała Marilyn, jakaś taka, taka, prawda, i, i taka. Nawet dobrze, bo to jak, jak tak ręce są wzniesione do góry, wszystkie artystki, jak już mają tego, to bardzo lubią tak, tak machać, bo to wtedy podobno wszystko, co idzie normalnie na dół, to, to w tym wypadku idzie do góry. No, zrobiliśmy te zdjęcia bardzo szybko, nie wiem, to z pół godziny może trwało. Ja tylko strasznie narzekałem, ja mówię, Paweł, strasznie niewygodnie. A on mówi, nie, trudno, musisz pocierpieć. Wszystkie te pin-up girl to były właśnie Marilyn, to była wtedy ta pin-up girl, ta przypinana dziewczynka dla żołnierzy, dla pewnie więźniów i tak dalej, i tak dalej. No ja o tym nie mogłem marzyć, <laughs> raczej nie.
W każdym razie, że one wszystkie bardzo cierpiały, bo to musi być takie wykręcenie. I on, i on wołał co chwilę do mnie, tyłek, Jurek, tyłek, tyłek. Chodziło mu o to, że, że leżąc tak przekręcony, że ten tyłek musiał, musiał być taki, taki wypięty, no po prostu wypięty. No miało to być pin-up boy, w cudzysłowie boy, no ale, ale, ale wypięty. W każdym razie zrobiliśmy to szybko. On pokazał. No muszę powiedzieć, że no nie myślałem, że mi tak wyjdzie, że i te dwa miesiące ćwiczenia i no i sam pomysł i, i no sprawdziło się, kurde, sprawdziło się jak jasna cholera. Oni też mówią, no Jurek, no do tego, no to jest naprawdę dobre. No ale niestety smutne, dlatego że zaraz mi podsunęli taką kartkę, że ja nikomu nie mogę pokazywać tego zdjęcia w ogóle, dlatego że no muszą sprzedawać kalendarze i, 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 i nie mogą pokazywać, co jest w środku, no bo by nie kupili, prawda? No i że dopiero, dopiero w styczniu, chyba przy końcu stycznia dopiero, a wtedy w, to już będziesz twój, będzie, będzie twoje to zdjęcie, będziesz sobie robił z nim, co będziesz chciał. No tak, na pewno będę robił, na pewno, na pewno pokażę, no bo ten kalendarz po pierwsze on jest dosyć drogi, a poza tym no jest w małym dosyć nakładzie, zrobili chyba nakład tysiąc pięćset, to nie jest mały, no ale nie jest duży. No i, no i kto będzie kupował? No tam są, mogę zareklamować, tam są rzeczywiście młode, dorodne facety, no ale ten jeden stary, no, ale dotąd to podobno są gdzieś zdjęcia w sieci, gdzieś tam pokazują, ale tylko dotąd. No i że, no ale, aha, jeszcze powiem, żeby ktoś nie myślał, to było oczywiście za darmochę, bo tam pod moim zdjęciem, pod zdjęciem każdego modela jest napisane coś, prawda, kron i tego, no a pod moim, no te moje lata są, no i, no i że to był mój pomysł z tą Marilyn Monroe. Tak, to był naprawdę mój pomysł i uważam bardzo dobry i w ogóle bardzo się cieszę na tym wszystkim koszmarnym dniu dzisiejszym, jutrzejszym, pojutrzejszym, wczorajszym. Tak, cholera, trzeba się... Jurek, tyłek, wypinać się trzeba. Tak, wypinać. <laughs> No dobra.